Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jednym z podstawowych elementów, które mogą wpłynąć bardzo mocno na zimowy plener, to jest brak energii. Nie tylko brak energii w nas samych po to, by wstać wcześnie, wybrać się na wschód słońca, ale także brak energii w czasie pleneru, już nie w nas samych, ale w naszych aparatach. Bardzo intensywnie fotografuję. Staram się wykorzystać fakt, że mam bardzo dobrą pogodę. Nad Polskę nadciągnął wyż, który przyniósł bardzo, bardzo mroźną temperaturę. Wprawdzie tutaj na Podlasiu nie sięgała ona minus czterdziestu jeden stopni przecinek jeden, tak jak to było w Tatrach zupełnie niedawno. Prawdopodobnie była to jedna z najniższych temperatur, która pojawiła się tutaj w Polsce. Natomiast ja rozpoczynałem swoje plenery przy temperaturze minus szesnaście, minus piętnaście, minus czternaście. Starałem się jak najczęściej być po prostu o wschodzie słońca, to znaczy przed wschodem słońca, tutaj w Dolinie Narwi. Tak się składa, że w Dolinie Narwi jest obecnie bardzo niski poziom wody. Do tego dołączył jeszcze mróz i razem te dwa czynniki spowodowały fakt, że stały się dostępne miejsca, które o tej porze roku absolutnie nie mogłyby być przeze mnie odwiedzane, ponieważ powinna być tu po pierwsze <laughs> wysoka woda, a po drugie rozmiękła ziemia. Natomiast cieszę się, że mam możliwości korzystania z owych dwóch czynników, chociaż oczywiście brak wody mnie martwi. Natomiast, y, mam dzięki temu dostęp do miejsc, w których normalnie nie mógłbym nigdy fotografować. Dlatego wędruję, szukam owych nowych miejsc. No i rzecz jasna, potrzebuję do tego dużo nie tylko zapału, ale energii w moim aparacie fotograficznym. Od pewnego czasu preferuję wybór akumulatorów, które są zamiennikami. Może to Was bardzo mocno zdziwi, ponieważ taka popularna opinia mówi o tym, że zamienniki są gorsze, albo trochę gorsze, albo zdecydowanie gorsze od akumulatorów oryginalnych. Ja nie zauważyłem takiej różnicy, korzystając z zamienników, natomiast z mojego punktu widzenia osoby, która fotografuje cały dzień, wybrałem taki akumulator, który ma możliwość szybkiego ładowania i to przez U S B C. Zatem nie muszę taszczyć ze sobą ładowarki, tylko podłączam akumulator albo do powerbanka, albo podłączam do ładowania w samochodzie. Po prostu zwykłą ładowarką, która jest wpięta w zapalniczkę.
Zdecydowałem się na wybór trzech typów, może marek, bo typ jest ten bardzo podobny. Czyli zobaczcie, wszystko to są akumulatory U S B C, tak? Do Nikona. I teraz każdy z nich ma jak gdyby odmienny kolor. A może pokażę z tej strony, tak? To są akumulatory, które kupiłem za swoje pieniądze. Nie jest to żaden materiał sponsorowany, żaden z producentów czy też dystrybutorów owych mm, akumulatorów nie ma udziału w powstaniu mojego filmu. I te trzy akumulatory znakomicie spełniają swoje zadanie. Czyli mogę fotografować, a potem szybko podładować je i dalej y, robić zdjęcia. Jak widzicie, są trzy kolory, trzy marki i są to Matthorn, Newell oraz SmallRig. I teraz, moi drodzy, takie krótkie podsumowanie z owego intensywnego fotografowania podczas zimowych plenerów. Według mnie najlepiej spisuje się akumulator, który wytwarza firma Matthorn. On jak gdyby pozwala mi na najdłuższe fotografowanie. Jeżeli chodzi o Newella, Newella, nie testowałem go, o, kaczuszki poleciały. Nie testowałem go z Z osiem, ponieważ nie potrafi on współpracować z Z osiem. No i SmallRig, który kupiłem też zupełnie niedawno i według mnie drugi w kolejności jest Newell, a SmallRig jest akumulatorem, który najszybciej się wyczerpuje w warunkach zimowych. Zatem jak widzicie, owe akumulatory znakomicie spełniają swoje zadanie, zastępując te, które są oryginalne, a z drugiej strony mają ten wspaniały, tak jak tutaj widzicie, element, dzięki któremu można podładować owe akumulatory za pomocą kabelka U S B C. Czy te trzy akumulatory wystarczą na cały dzień? Tak. To znaczy wystarczą według mnie dwa i pół akumulatora do Z osiem. Ja fotografuję bardzo intensywnie. Poza tym jeszcze kręcę filmy po to, żeby między innymi urozmaicić moje vlogi.
Dlatego też tej energii zużywam dosyć dużo. Pamiętam, że lustrzanka cyfrowa zużywała też dosyć dużo energii, ale jednak nie miała wizjera elektronicznego, tylko wizjer optyczny. I już ten sam prozaiczny fakt powodował, że owego prądu lustrzanka cyfrowa pożerała mniej. Teraz mamy już wszędzie telewizorki i zarówno na wyświetlaczu tylnym, jak i w wizjerze. W związku z tym, cóż tutaj dużo mówić, owej energii pożera aparat znacznie, znacznie więcej. Także mój cały dzień to jest mniej więcej dwa i pół <laughs> akumulatora. I generalnie rzecz biorąc, jeżeli mam akumulator właśnie typu U S B C i mam go gdzie podładować, to w chwili, kiedy kończy mi się już zasilanie za jego pomocą, po prostu wymieniam go na następny, a ten wkładam do ładowania. Znakomicie można wykorzystać technologię do tego, by fotografować w zimowych warunkach przez cały dzień. Rzecz jasna, wiele osób będzie wędrować, nie mając możliwości gdziekolwiek naładować akumulatorów poza już wieczornym pobytem w hotelu czy w schronisku, ale zdecydowanie szybciej znajdziemy kabelek i U S B C i ładowarkę. Przecież mamy telefony, a większość telefonów jest zasilana poprzez U S B C. Bez najmniejszego problemu także ładowarką telefoniczną tego typu akumulatory naładujemy. Oczywiście te trzy akumulatory mają praktycznie rzecz biorąc taką samą pojemność. Nie ma pomiędzy nimi jakiejś zasadniczej różnicy. dwa czterysta, dwa trzysta, dwa czterysta. Także praktycznie rzecz biorąc identyczna pojemność, zatem powinno się zachowywać podobnie, a według mnie zachowują się troszeczkę inaczej. Oczywiście moje obserwacje dotyczące akumulatorów są czysto subiektywne, zatem jest to bardzo taka subiektywna opinia dotycząca owych trzech akumulatorów różnych marek, które użytkuję z moim aparatem. Zapewne macie mnóstwo doświadczeń z akumulatorami, które użytkujecie właśnie podczas kiepskich warunków atmosferycznych. Jeżeli macie jakieś obserwacje, podzielcie się proszę nimi w komentarzach pod tym filmem. A tak przy okazji, jeśli chcesz coraz lepiej fotografować, polecam swoje kursy fotografii w formie filmu wideo. Przygotowałem kilka takich kursów. Znajdziesz tu kurs podstaw fotografii, bardzo rozbudowany kurs w nowej wersji. Zawiera ponad siedemnaście godzin rewelacyjnych praktycznych porad i przeprowadzi cię krok po kroku przez arkana fotografii. W oparciu o moje doświadczenia przygotowałem też kurs podstaw fotografii makro, Kurs fotografii krajobrazowej, podróżniczej i portretowej oraz podstaw edycji zdjęć w programie Lightroom. Szczególnie polecam pakiety. Kupując zestaw kilku moich kursów, już na starcie oszczędzasz nawet do tysiąca złotych. Link do strony z moimi kursami w formie filmu wideo znajdziesz w opisie pod tym filmem. Tutaj utworzył się bardzo piękny cień od tego drzewa. Tak nawiasem mówiąc, tutaj za moimi plecami baraszkowała wydra. Natomiast myślę, że to jest chyba dobry temat po to, by spróbować tutaj zrobić zdjęcie z gwiazdką, taką symetryczną kompozycję z wykorzystaniem owego cienia. No i domykam przysłonę. Im bardziej domykamy przysłonę, tym owa gwiazdka będzie bardziej wyrazista. Przy czym musimy pamiętać o tym, że domknięcie przesłony, które wpływa na dyfrakcję, będzie też pogarszać jakość naszego zdjęcia. Zatem oczywiście jakość jest elementem bardzo subiektywnym, dlatego musimy się zastanowić nad tym, co tak naprawdę chcemy osiągnąć i jakim kosztem. Zresztą w fotografii z reguły coś odbywa się kosztem czegoś. Będzie też ładnie widać na filmie. Teraz jest ustawiona przysłona F dwadzieścia dwa. Teraz mamy F szesnaście. O, niewielka różnica. A teraz otworzymy sobie do F jedenaście. Już troszeczkę ten efekt gwiazdki jest odmienny. Teraz sobie zrobimy F osiem. O, proszę bardzo. O, i może pojedźmy sobie aż w dół do F dwa i osiem, żeby zobaczyć, jakiż to będzie efekt. Efektem jest brak efektu. Postanowiłem jeszcze pokazać Wam, jak zmienia się natura, czyli jak wygląda po kilku godzinach to samo miejsce, w którym fotografowałem o poranku. Myślę, że natychmiast zobaczycie różnicę i doskonale widać, jak przyroda potrafi kształtować warunki, w których fotografujemy, jak one są odmienne za każdym razem, gdy przybywamy w to samo miejsce. Dlatego wiele osób poszukuje ciągle jakichś nowych miejsc do fotografowania, zapominając o tym, że te same miejsca, które odwiedzamy o różnej porze roku, o różnej porze dnia, będą wyglądały zupełnie odmiennie. Dzisiaj o poranku była tutaj mgła, zatem kompletnie nie było widać drzew stojących za owym samotnym drzewem na pierwszym planie. Gdzieś pojawiło się w pewnym momencie słońce i wszystko zaczęło wyglądać niezwykle imponująco. Była też szadź, A teraz po prostu ten kadr jest o wiele mniej ciekawy. Oczywiście jest odbicie, ale ono jest naprawdę bardzo, bardzo drobnym elementem, który w gruncie rzeczy chyba nawet nie zasługuje na fotografowanie. Pogoda zmieniała się jak w kalejdoskopie. Tak jak przed chwileczką Wam powiedziałem, z reguły o poranku towarzyszył mi bardzo, bardzo duży mróz. Potem błyskawicznie zastępowało go dosyć wysoka temperatura, bo z minus czternastu robiło się minus dwa, czy też nawet dwa na plusie, tak jak jest obecnie. Natomiast te zmienne warunki atmosferyczne rzecz jasna pozwalały mi na bardzo ciekawe fotografowanie w różnych sytuacjach, bo z jednej strony było to powietrze pewnego poranka przemrożone z doskonałą widocznością, a na przykład dzisiaj nagle pojawiła się mgła, która zasnuła pejzaż absolutnie wokół mnie, tak że widoczność ograniczyła się do kilku metrów. Potem dzięki wilgoci zawartej w powietrzu osadziła się szadź na drzewach, gałęziach i trawie i też te elementy wykorzystałem do tego, żeby tworzyć swoje zdjęcia krajobrazowe. Starałem się wykorzystać wszystkie swoje obiektywy, czyli czternaście dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwieście, po to, żeby w odmienny sposób pokazywać pejzaże, które mnie otaczają. Dzisiaj na przykład bardzo dużo fotografowałem obiektywem dwadzieścia cztery siedemdziesiąt po to, żeby tworzyć wieloplanowość układów traw, wody, kry oraz drzew, odbić. Także wydaje mi się, że udało mi się w ten sposób połączyć wiele elementów w takie intrygujące kadry. Ale równocześnie używałem też dosyć często ogniskowej czternaście milimetrów, także posługiwałem się ogniskową dwieście milimetrów. Wykorzystałem też, w samochodzie mam obiektyw sto osiemdziesiąt sześćset i kiedy się przepakowywałem, to mogłem poobserwować zwierzęta, które tutaj w Dolinie Narwi przemieszkują. Widziałem bielika, który sobie siedział na drzewie i obserwował swój rewir. Nieopodal łowiła ryby wydra, także też przez chwilę ją obserwowałem. Mogłem zobaczyć, jak, w jaki sposób dokonuje swoich łowów. Ja nie zajmuję się fotografią stricte zwierząt. Według mojej wizji zwierzęta są jedynie elementem, które mają uzupełnić fotografowany przeze mnie pejzaż. Jeżeli uda mi się je sfotografować w owym pejzażu, to według mnie jest wszystko w porządku. Taki stawiam przed sobą cel. Nie fotografuję zwierzaków w ten sposób, żeby, nie wiem, wypełnić nimi cały kadr, Staram się, żeby były po prostu elementem krajobrazu, tak aby dzięki nim ten krajobraz stał się jeszcze bardziej ciekawy. Dzisiaj już nie będę zostawał po to, by fotografować zachód słońca, ponieważ na niebie nie ma ani jednej chmury i praktycznie w żadnej prognozie pogody nie mam też sygnału o tym, że takie chmury pojawią się na nieboskłonie. Zatem słońce spadnie olbrzymią kulą za horyzont i nie sądzę, żeby to było najbardziej atrakcyjne zdjęcie. Chociaż oczywiście bardzo, bardzo bym się cieszył, gdyby się pojawiły chmury, ponieważ wypatrzyłem owo nowe miejsce, które normalnie podczas wyższego poziomu wody w Narwi nie jest dostępne. Jeszcze spróbuję tutaj przyjechać kolejnego dnia, chociaż akurat układ, powiedzmy, nie będzie taki bardzo, bardzo idealny, tak jak mogłoby to być dzisiaj, ponieważ akurat dzisiaj byłaby szansa, że słońce spadłoby w okolicach osi rzeki. Także dosyć ciekawie by to wyglądało. Ale i tak dzisiaj wstałem przed czwartą, tuż po czwartej wyjechałem. Jestem tutaj już od godziny piątej. Jeszcze na godzinę przed wschodem słońca byłem, żeby zobaczyć, czy jeszcze będę mógł dotrzeć w te miejsca, które zamierzałem, bo tak jak już Wam mówiłem, wody jest wprawdzie mniej, ale równocześnie można się przekonać o tym, że poziom wody jest zmienny, ponieważ lód gdzieś w pewnym miejscu tę Narew tarasuje i wydaje mi się, że na przestrzeni tygodnia nieco poziom wody się podniósł i to o jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Zatem w niektóre miejsca już nie będę mógł tak łatwo dostrzec, jak miało to miejsce jeszcze kilka dni temu. Zatem warto wracać w te same miejsca po to, by fotografować je w odmienny sposób. Natura zadba o to, aby o każdej porze roku wyglądały inaczej. To samo miejsce sfotografowane zimą o poranku wygląda zupełnie inaczej niż fotografowane zimą po południu, co widzicie doskonale na przykładzie, który Wam przed chwileczką pokazywałem. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zostawić komentarz pod tym filmem. Pozostawcie także kciuk, który kochają algorytmy. Wielkie dziękuję tym wszystkim osobom, które wspierają mój kanał poprzez system Patronite, postawienie mi kawy lub też przycisk wesprzyj, który znajduje się pod tym filmem. Wielu udanych kadrów. Ja mam nadzieję, że jutro znowu wyruszę o świcie po to, żeby polować na wspaniałe światło, czego i Wam życzę. Wiele energii, wiele wytrwałości i do miłego zobaczenia. Mam nadzieję, że już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cześć!